Siemanko, jest godzina 9:40. Jak już widzicie, nie tylko ja nie śpię. Młoda już kręci cardio i je. A my lecimy dalej. Pozdro. Siemanko. Ja jadę kupić coś żonie do jedzenia. A później lecę na trening. Miało wyjść inaczej, bo miałem lecieć z Danielem z rana, ale coś mi wypadło i dopiero teraz jadę na trening. Zjadłem już 230 gram płatków owsianych, 450 ml białek jaj i jedno całe jajko, czyli standard, nie? Jak to przed treningiem? W większości przypadkach, chyba że pracuję po południu, to wtedy jem albo wafle ryżowe, albo bataty, czy tam ryż. O. Pogoda w Anglii całkiem spoko. Jest 4 stopnie, nie pada deszcz. No i co mogę powiedzieć? No i co, lecę na trening za jakieś 40 minut. Okazało się, że napisałem do młodego, a młody już po nocce się ogarnął i napisał, że już przygotowuje się i będzie o 11. Ja będę jakoś 10:30, 10:40, to się zacznę rozgrzewać. No i pewnie się coś nagra, nie? I jak młody będzie, to go wykorzystamy do nóg, chociaż powiem, że mam takie zakwasy po treningu. Dwójek w szczególności. Zawsze mam na dwójkach mega zakwas po treningu nóg. Że będzie ciężko, no ale co, w życiu nie ma łatwo. Łatwo, lekko. Chociaż czasami tak mają niektórzy, ale to zależy od tego, jak se pościelisz, tak się wyśpisz, nie? To co powtarzam cały czas. Jakimi ludźmi się otaczasz, takie masz życie, nie? Ja po prostu odsuwam się od negatywnych osób i jest coraz lepiej. Uśmiech na twarzy towarzyszy coraz częściej. No i co? I cały czas w dążeniu do wymarzonej sylwetki, nie? Pozdro, trzymajcie się. Three snack wraps.
Which of the snack wrap?
Sorry, I will check that again. No, this not snack wrap, this hash brown, three of them.
Three hash browns.
Yeah.
Anything else?
No, that's it. Thank you.
Right in the window then, please.
Okie dokie, thanks a lot. No i mamy śniadanie dla żonki. <laughs> Pozdro. No i co, ja już jadę z Maka. Zaraz lecę na trening. Rafał też będzie. Wiecie, co jest zadziwiające? Chłop wczoraj miał wolne i nie wstał na 12, nie? Będę mu cały czas to wypominał w każdym filmiku teraz. Nie no, żartuję. Ostatnim. A dzisiaj po nocce chłopak wstał już i mówi, że o 11 będzie na treningu, a jest 10. Czyli teoretycznie jak będę 10:30, bo Karolinie to zawiozę, jeszcze się spakuję, zacznę rozgrzewkę, to on akurat przyjedzie. Dla mnie to jest fenomen jakiś, nie? <laughs> No, <laughs> śmiać się chce mi. No ale co? Rafałek pomoże, to będzie na pewno mocniej. A co miałem mówić, że tam ktoś pytał, kiedy starty, czy coś takiego, no powiem, że nie wiem. Ja nie jestem ogólnie na razie zainteresowany, bo powiem to tak, że raz, że nie ma predyspozycji, a dwa, że szkoda mi czasu, życia i męczenia się po prostu, bo no nic i tak z tego nie będę miał, nie, więc po co? Jeżeli ktoś ma tam jakąś sylwetkę, nie, tak jak na przykład jest Tomek Marzec, który wyszedł z dupy, bo tak de facto go nikt wcześniej nie znał i zgarnął praktycznie tyle rzeczy, albo na przykład Jacek Ratusznik. No Jacka, no to tam już większość osób znało wcześniej, nie? Ja sam go znałem, bo na SFD prowadził dziennik, ale pozgarniał wszystko, nie? Praktycznie co możliwe. Więc jeżeli taka osoba jest i ma predyspozycję, no to trzeba dążyć to, nie? Tak samo, nie wiem, jak Zachary, Przemek, czy tam kilka innych osób, nie? Że prezentują coś swoją sylwetką, bo tak de facto, no to <laughs> tam Zachary mówi, żebym cisnął i tak dalej, nie? No ale nie oszukujmy się. Ja jak mam takie ręce jak dziewczynka na masie, to jakie one będą na redukcji, nie? Co z tego, że ważę teraz 110 kg, jak zrobimy redukcję, będę ważył 90 i ręce całkowicie znikną, nie? Tak samo barki. No co z tego, że będzie kawałek nogi tam widać, albo pleców, czy tam klatki, jak reszty nie będzie, nie? No przecież to jest bez sensu. A męczyć się jeszcze co, odizolować do całego świata, stracić relacje ze znajomymi i żeby się żona denerwowała w imię czego, w imię niczego, no. Dlatego tak do tego teraz podchodzę, nie? Po prostu robię to, bo to lubię i tyle, ale nie skupiam się na żadnych planach startowych, tylko po prostu na cały czas doskonaleniu swojej osoby i swojej sylwetki, nie? Dużo też czytam, dużo się uczę, dużo oglądam osób, z których można brać przykład, nie? Bo na internecie strasznie dużo szajsu, nie? Na forach internetowych to za bardzo nie ma co czytać albo słuchać anonimów, bo nawet większość administratorów na niektórych forach to są no-name'y, nie? Jak byłem w Sopocie, to rozmawiałem z jedną osobą i powiedział, że dwóch czy trzech moderatorów z SFD nigdy nikt nie widział i nikt nawet nie wie, jak oni wyglądają, nie? <laughs> Więc to jest beka, nie? Bo tak de facto to nie wiadomo, kto wam doradza i tak dalej, i tak dalej. Tak samo nigdy nie wiecie, jeżeli piszecie do danej osoby, kto siedzi po drugiej stronie, nie? Że ktoś tam powie, że go Karmowski prowadzi. Skąd wiesz, kurwa, że on cię prowadzi? Mi się wydaje, że nie. To jest tak samo, jak ostatnio gadałem z Pawłem, prowadziła go znana osoba, nie będę mówił, bo później ktoś mi może założyć sprawę o to czy coś, że go pomawiam, nie? Ale prowadziła go znana osoba i chłop jest ektomorfikiem, jadł 2000 kalorii robiąc masę i on 10 kilo schudł jeszcze w 4 miesiące. I oni mówili, że to jest dobrze. No to podejrzewam, że nawet go ten gość nie prowadził. To jest tak samo, jak ja byłem przed zawodami i dana osoba mi powiedziała, że jak mu zapłacę 80 funtów wtedy to było, to zrobi w tydzień ze mnie przekota. No ja go może w tydzień, co on zrobi w tydzień ze mną? No co? Barki mi urosną i ręce przez tydzień czasu? No nie.
Poprawiłby kilka rzeczy, to jest to, co Przemek mi wtedy powiedział, że miałem za mało kalorii, za dużo cardio, za dużo treningu siłowego i wszystko było po prostu źle poukładane, nie? Tak samo za dużo suplementów było i można było zrobić znacznie lepszą formę, mniejszym kosztem zdrowia, mniejszym wysiłkiem i po prostu lepszym, nie komfortem, stanem zdrowia, o. Bo to upadło najbardziej po tym, bo się czułem, byłem strasznie nerwowy, niewyspany, no i ogólnie samopoczucie moje było nędzne. No, Rafał wtedy był ze mną, znaczy był ze mną w tamtych okolicach czasu 12 tygodni przed zawodami, cały czas, powiedzmy przez te 3 miesiące ostatnie był, to wie, jak się czułem i jak moje zachowanie wyglądało. No średnio to było społeczne, to było raczej aspołeczne. A teraz na przykład osoba, która startuje, ona to widzi, nie, że dana osoba się tak zachowuje, ale jeżeli przychodzi jakiś Janusz czy tam twój znajomy i widzi, że ty jesteś agresywny, nerwowy, wiecznie zdenerwowany, niewyspany, no to jeżeli ktoś mówi, że kulturystyka jest zdrowa, no to średnio, nie? Aczkolwiek no promowanie zdrowego trybu życia jest wiadomo, że fajne, a po drugie, no tak jak widzicie, można jeść dużo rzeczy, których na przykład ci Pro i FBB, International, nie wiadomo kto tam jeszcze, trenerzy zabraniają jedzenia, nie? Na przykład przychodzi kobieta, która chce schudnąć, a gościu jej daje ryż kurczak 5 razy dziennie. No przecież to jest nonsens jakiś, nie? Zwłaszcza, że po pierwsze ona się tego nie będzie trzymać, po drugie na przykład jeżeli ktoś rozpisuje trening takiej kobiecie na przykład i on jej da martwy ciąg, no i co, ona weźmie z tą jeden trening, a no de facto jak ona to później będzie wykonywała? Jeżeli na przykład ktoś ćwiczy tak jak ja dość długo i ja robię źle martwy ciąg i przysiady, to jak taka osoba będzie to dobrze wykonywać po jednym treningu, nie? Niektóre plany to są strasznie z dupy zrobione. No i co, ode mnie chyba tyle. Ja żonie przywiozłem obiad, lecę na trening spakować się i co? I będziemy coś ćwiczyć, nie? Rozgaduję się ostatnio, ale jest pozytywny odbiór, dużo osobom się to podoba. No nie wszyscy się ze mną muszą zgadzać, tak jak ja mówię, no każdy jest inny, każdy ma swoje jakieś wzorce do naśladowania, nie każdy się musi z każdym zgadzać. Ja tak jak mówię, no jeżeli ktoś chce, to chce to oglądać, jak nie, to nie. Ja tak mówię, jestem otwarty na konstruktywną krytykę, tak samo jeżeli ktoś widzi jakieś błędy, to śmiało mówić, nie? Bo każdy całe życie się uczy, ja nie jestem IFBB guru i tak dalej. Jak będę w Krakowie, to na pewno jeszcze z Pawłem Zątkiem sobie zrobię treningi, tak samo z Sebastianem Kosińskim chciałbym się złapać, żeby z nim też zrobić, bo Paweł to ma zupełnie inne podejście ze względu na to, że on jest specem w treningu, ale jego nie jara kulturystyka, a Sebastian jest specem w zakresie dopingu, suplementacji, treningu, ale on właśnie ma tą ścieżkę swoją kulturystyczną stricte, nie? Dlatego to są dwa różne światy.
I to mi się też podoba, nie? Zwłaszcza, że dużo kulturystów na przykład ma tok widzenia taki, a nie widzi też innych aspektów. No tak jak z Zacharym wczoraj gadaliśmy, że kto z nas się skupiał na mobilności kiedyś? No nikt nie przywiązywał do takich rzeczy uwagi 5 lat temu. Teraz jest co drugi znawca treningu siłowego i techniki wykonywanej, tylko że to fajnie wszystko ludzie wygląda, jeżeli robicie małym ciężarem. Ja jak robię małym ciężarem przysiad do 100 kg, ja też się nie pochylam i nie zawijam, ale jeżeli dokładam, to się z automata robi. Tak samo jest z garbem w martwym ciągu, nie? Że garba łapę przy większych ciężarach. No i ktoś może napisać, że technika jest kijowa i tak dalej. No ja staram się nad tym pracować, ale przy większym ciężarze no jest ciężko, nie? Tak samo zobaczcie, jak osoby, które startują nawet na zawodach międzynarodowych, jak wyciskają na klatkę, nie? A jak teoretycznie powinno się wyciskać na klatkę, to jest zupełnie inaczej to wygląda, nie? Wiadomo, że w trójboju siłowym chodzi o to, żeby to poszło w górę, nie? A nie żeby to było mega technicznie wykonane, bo na spięciu mięśniowym no nikt by tyle nie wycisnął, nie? I na takiej technice jak kulturyści się skupiałem. Dobra, tyle ode mnie, bęk. Pozdro, trzymajcie się, miłego weekendu. W sumie to wyjdzie wieczorem, to miłej niedzieli. Ja już jestem po treningu, jadę teraz posiłek potreningowy sobie zjem w domu, czyli standard, węgle proste, węgle złożone, białko. No i co, dzisiejszy trening pozytywny, tylko było bardzo dużo osób. No i był problem na początku. Jak już dorwałem się do raka, do przysiadów, no to już było spoko. Rozciągłem się dzisiaj bardzo dobrze, orbitreka poszło 7 minut jakieś, później zrobiłem obwodzenie 3 serie, nie liczyłem tego, robiłem bardzo powoli. Później oczywiście rozbijanie piłką do lacrossa, plus te ćwiczenia, które mi Paweł pokazał, żeby wykonywać przed treningiem. No i co, i same siady, nie? 60, 80, 100, 120, 140. 140 usiadłem 7 razy, 6 razy, a to siódme tak, że jakby to pierwsze było Nie było aż tak do ziemi, no to po prostu zrobiłem to siódme. Rafał już przyjechał, jak niestety skończyłem robić treningu, więc nie zakładałem więcej. Nogi robiłem też 2 dni temu, dwójki było strasznie czuć, piekielnie. A mam drugi trening nóg w środę, więc tam już założymy 155 kg 6 razy i pójdzie na pewno. Musi. Teraz było 150 razy 6, 2 dni temu, dzisiaj 140. Jak po 50 godzinach teoretycznie regeneracja, jestem bardzo zadowolony. 125 kg w regresie 13 razy, więc bomba. 115 było chyba 11 albo 12 razy, no ale to już po tylu seriach przysiadów to też jestem zadowolony. Ostatnio stówką zrobiłem 22 razy w środę. No dałem popalić nogą, był czad. Nagrałem tam 100 kg ostatnią serię, bo chłopaki weszli, pytam się, żeby już nagrali, jak ściągałem ciężar. I to po prostu zrobiłem kilka ruchów tylko, żeby było na filmik, żeby było widać, żebym za 2-3 miesiące zobaczył, czy się coś poprawiła ta technika, nie? Ale wydaje mi się, że już jest delikatnie lepiej po tych wprowadzeniach zmian przez Pawła. Front próbowałem kilku tam trzymania tych rąk, prawda? Zmiany uchwytów, nie wiem jak to nazwać. Niestety średnio mi to wychodzi. Fronta też nigdy w życiu nie robiłem, tam chyba raz tylko w treningu z Przemkiem miałem i to też było średnio. Różnica w ciężarze jest straszna, ale tak jak mówię, wykonuję to ćwiczenie, bo jest w planie, a po prostu bardziej skupiam się na technice niż na ciężarze. Poszło 5 serii, ostatnia z podwójnym dropsetem. Hak bardzo ciężko, tam były 4 albo 3 dwudziestki, jedna dziesiątka, albo 4 dwudziestki, nie pamiętam. Z dropsetem ostatnia seria 30 powtórzeń, bomba. Naprawdę dało to popalić. Jefferson squat, prostowanie, zginanie podudzi w rampie, obunóż, później jednonóż z martwym ciągiem na prostych nogach, z hantlami. Tam było 17,5, 20, 2,5 i 25, dwie serie zrobiłem. Było fajnie, mocno. Zwracam też uwagę na to, co Paweł mówił, żeby nie schodzić bardzo nisko. I co jeszcze mogę powiedzieć? No trening bomba, jestem zadowolony naprawdę. 100% możliwości dzisiaj było. Jutro wolny dzień, w poniedziałek polecę plecy mocno, we wtorek albo klatka, albo barki, nie pamiętam jak tam wypada, no i w środę te nogi. Będzie mocno na pewno. Rafał myślę, że będzie też dostępny, więc po prostu razem zrobimy trening i też mi pomoże. Co miałem jeszcze mówić? No wydaje mi się, że to wszystko ode mnie, nie? Idziemy cały czas do przodu, skupiamy się na swoich celach, tak jak mówię, mnie tam nie interesuje, co kto robi, niech se robi jak chce. Nie interesuje mnie nikogo życie.
I co jeszcze, co jeszcze, co jeszcze, co jeszcze? Sub for less, zapraszam. Zrobimy jakiegoś nowego koda i zestawy, więc jeżeli ktoś coś będzie chciał, no to pisać, bo na terenie Anglii można ogarnąć po znajomości taniej, z wysyłką tak samo, więc pisać do mnie. Ja już skieruję do odpowiedniej osoby, co i jak, bo ceny są przyzwoite, a mogą być jeszcze dla Was lepsze, więc tak jak mówię, wysyłka też następnego dnia u Was. Możemy też tak zrobić, żeby tak było. Ja się rozgadałem, jak zwykle lubię do Was mówić. Jeżeli Wam się podoba, to zostawcie łapę w górę, możecie podać dalej. Jeżeli się nie podoba, no to tak jak mówiłem, no przepraszam. Nic z tym nie zrobię. O. Pozdro i miłego weekendu.
Faster, Bigger, Stronger.co.uk, your personal trainer.